Zawsze w autobusach sprytne wydawały mi się te luki bagażowe, które tak są otwierane od dołu. Ja też takie coś mam w Ducato. Możesz sobie otworzyć i tutaj schować smakołyki. Puk, puk. Hej, hej. Co my tutaj mamy? Jest taka duża przesyłka. Dzisiaj doszła. A co w niej jest? Ano w niej są błotniki dwa. Lewy, prawy. Lewy, prawy. Do Dukaciaka. Dzisiaj przyszły. Jakość wykonania potrykus. Co to? No jest jakieś porysowane. Taka jak blacha, blacha. Wiadomo, to będzie malowane. No blacha się wydaje dosyć, dosyć grubawa. Ocynk, polski producent. Majster z tej firmy też robił mi drzwi, te przesuwne, dolne. Wspominał o tym. Natomiast, no nie wiem, pokurzone, obkurzone i tu jest w jednym miejscu zgniecione. Znaczy obie były zgniecione tak, że były zapadnięte, ale można było wypchnąć. Ale ta jedna to nie jest ta. Tu przy końcu ma, no nie wiem, czy to będzie widać. Tu się coś odbija. No jest tak lekko wgnieciona tutaj, jak gdyby w tą stronę. No co zrobisz, no? Będziesz się kopał z koniem. Reklamację komu teraz złożyć? Nie mam na to czasu. Myślę, że sobie to jakoś wypchnę. Tego tak jakoś strasznie nie widać. Było bardziej widać, jak było to tak zapadnięte. Bo ona się tak, jak się naciśnie, to ona się zapada, jak to blacha. I to jest ta strona, tak. Tutaj jest lekko, nie wiem, czy to będzie widać, załamane, no odkształcone. Dobra. Ja to nie robię profesjonalnie, sam profesjonalnie też tego nie zrobię. Blachy doszły. Były troszkę tańsze jakieś z innej firmy. No ale te podobno też dają radę. No wydają się dosyć grube. Dosyć grube. Ja nie mam czasu na reklamację, na teraz protokoły, bo chciałem się z tym uporać, a nie mieć kolejnych rzeczy na głowie. Więc powiedzmy, że to pierd. Pierd. Ale jak komuś zależy na tym, żeby to było równo i ten, to myślę, że najlepiej, wiecie, jak robi to na cacy, na połysk, no to lepiej chyba samemu sobie gdzieś odbierać i widzieć, co się odbiera.
Nieważne. A po dwóch dniach deszczu w końcu się pojawiło słońce. Jutro znowu ma padać i pojutrze i w ogóle od czapy. Ale skoro jest słońce, a ja już jestem po pracy, to będę to dzisiaj szarpał. Muszę to wyszarpać i zacząć coś z tym robić. Tu sobie pomierzyć, gdzie, w którym miejscu ciąć, co ciąć, gdzie ciąć. Więc zobaczymy. Tu jest do wywalenia, tu jest coś do wstawienia. Wiecie, najgorsze jest to, że to bym sobie odgiął, ale to jest przyspawane do tego, co jest na dole. No i to zabiera czas. Ok, odkręcam lampę. Ten taki zasłonkę taką, prawda, maskownicę a la zderzak i działam. Jak widać, tu jest taka blacha, tu jest łączenie tych dwóch blach. Dotąd jest reparaturka, o ile dobrze pamiętam. Podglądałem blacharza, więc zazwyczaj jeżeli tu jest zdrowe, to sobie zostawiał, bo bez sensu tutaj dojście jest do tego miejsca, więc prawdopodobnie tu gdzieś będzie wycięte, bo tu jest zdrowawe. Nie wiem, czy to się odratuje. Wyczyszczę i zobaczę, jeżeli będzie trzeba coś tu wspawać, ale najsam przód tu jest blacha, która stanowi wewnętrzny próg, ale ona jest aż tutaj do tego miejsca dana, zamiast być gdzieś tu chyba, więc muszę ją odciąć, żeby to wyjąć. No ale też muszę jakoś to zrobić z głową, żeby wiedzieć, jak zachować później tutaj tą linię, robiąc wewnętrzny próg. Ona jest strasznie gruba. Może ją odratuję i ją dam w miejsce, gdzie powinna być. Mam to już uwolnione. Jak widać, takie rodzynki w środku. Ta blacha trzyma się tylko dlatego, bo się trzyma tego. Póki mam jeszcze ten wewnętrzny tutaj próg, to zaraz wezmę karton i spróbuję sobie to jakoś zachować kształt. Wyciąć karton tak, żeby po przyłożeniu wiedzieć, jak ta blacha, która tu będzie, jak ona ma leżeć.
I mamy takie coś. Mamy takiego strupa. To było spawywane to. Akurat po tej linii udało mi się uciąć. Na razie tak nieśmiało to odcinam, ponieważ nie chcę, żeby pół auta było na noc odsłonięte. Po prostu dzięki temu mogę sobie tutaj na ten czas, wydaje mi się, dorobić blachy, które będzie łatwiej mi doformować do tego, co tu jest. I dopiero później to będzie dalej, dalej wycinane. Na razie chcę to mieć tak przygotowane. Tutaj już ten cały plac boju. Dopiero odkrywać samochód, no bo na noc byłaby lipa, żeby stał taki z dziurami. Dobrze. No, trzeba iść po jakieś blachy albo kartony i robić szablony. I oto kolejna aktualizacja. No tak w środku to wszystko wyglądało. Ta blacha jest bardzo gruba, fajna. Gruba, fajna razem z ziemią. Ale no nie wiem, czy może do wykorzystania kiedyś, ale na razie o tym nie myślę. Ogólnie jest tak, pierwsza warstwa, błotnik, wewnętrzny błotnik i tu jeszcze była trzecia jest warstwa. I tu jest taki wspornik, jest wycięty do oczyszczenia ten środek, bo tragedii nie ma. I co? I tu jest dupa jeszcze, też podgnita do wyczyszczenia, ale żeby to tutaj wyczyścić, no to trzeba będzie kable chyba zdemontować, odpiąć masę i nie wiem, czy coś widać, i się tutaj dostać, wyciąć to, co jest zgnite, bo tylko strzępy zostały i odbudować to. No. Aha. To jest takie coś. I to coś było tu. Tak.
Więc do tego zdrowego tu mamy kawał już blachy wycięte i do odbudowania. Myślę, że po prostu to zrobię do tego momentu cały taki już próg. Nie będę tego dzielił. I później dotąd przyjdzie już blacha. I chyba tego środka widziałem, że też blacharz ostatniej szansy u siebie, on tego nie zabudowywuje, po prostu tu już jest próg wewnętrzny.
No wiesz co, idę tam w stronę.
Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeszcze mam do pomalowania, ale nie ma kiedy. Zrobiło się już późno, więc ja już składam swoje zabawki. Ogólnie taka przestrzeń się zrobiła. Tu są miejsca do... To jest jeszcze do wycięcia, a to są miejsca do wyczyszczenia i zakonserwowania. Powierzchownie to tak wygląda. To, co było takie naprawdę zrupiałe, to wywaliłem. Zgliszcza. A to było to tutaj. Proszę. Z wartościowych rzeczy to na przykład o, to zostało, bo to jest gdzieś tutaj i o, i to pozwoli mi zachować jakiś profil, bo z kartonów to bez sensu tutaj coś dorabiać, to nic nie będzie trzymało wymiarów. Kolejna rzecz, o, też jest wartościowy przedmiot. Tu był bardzo ładny, tu skorodowany, on jest tutaj do wyprofilowania, czyli jest wspornikiem pod błotnik. No i z wartościowych rzeczy jeszcze to też zachowane jako wzór do naśladowania. Więc jutro ma padać, ale nie wiem jak intensywnie. Może dam radę to po prostu poczyścić, jak nie będzie padało jakoś. No nie wiem, nie ma co planować. Na dzisiaj wystarczy. Kurtyna. No i pada. Kolejny dzień. No miało padać, miało padać, ale padało rano. Później było piękne słońce. Wróciłem sobie kulturalnie z pracy i zacząłem Co to, gdzie to mi to leci? To zacząłem kończyć moje dzieło, czyli wycinanki. Pozbyłem się tutaj takiego jeszcze poprzeczki. Poczyściłem to i zaczęło padać. Więc uciekałem, uciekałem, uciekałem. No ale może już to przejdzie gdzieś dalej. Więc teraz... Boże, co ja mówię, jak ja uciekałem. Ojej. Musiałem się zwijać. Teraz trochę przestało, więc będę to odtłuszczał i airstopował. Jest wilgotno, ale myślę, że jak odtłuszczę i ten airstop nałożę, to on sobie z tym poradzi. Tu były takie dość mocne wżery, ale udało mi się włosami murzyna to usunąć. Tam, gdzie miałem dojście włosami, to dojechałem włosami, gdzie szczotą, to szczotą, gdzie szczotkami takimi, to szczotkami. No ale tutaj nie ma co się rozgadywać. Korzystając z chwili, zabezpieczam to. Jeżeli ktoś byłby ciekaw, co tu się dalej dzieje, to już mówię. Od rana świeci słoneczko, jest super upał, chociaż jest teraz gdzieś po 10. To, co było airstopowane już rano, zaepoksydowałem, pozalewałem i dorobiłem sobie taką blaszkę. Myślałem, że tutaj ten cały profil uda mi się w całości zrobić. Nie mam takiej blachy grubej, która by dała się tak wygiąć i była tak podatna. Więc na razie dorobiłem taki kawałek, który przyjdzie sobie tu. On wystaje, ale będzie zagięty. I do niego będzie dospawywany kolejny kawałek. Chciałem jak najmniej spawów robić, uniknąć tego spawania, ograniczyć do minimum, no ale się nie da, więc muszę się dostosować do możliwości. Więc idę po spawarę i robię to. Jak widać, trochę się tu podziało. Odbudowałem sobie ten wewnętrzne takie wzmocnienie. Już nie będę mówił, ile mi to zajęło, ale dzisiaj coś nie jestem w formie. Zresztą chciałem to zrobić z grubej blachy i grubą blachę ukształtować jest ciężko. Spawy nie będą jakoś ładnie tu szlifowane, bo to ma trzymać, a nie wyglądać w takim miejscu. Więc tu mam takie coś już jak gdyby przygotowane pod blachę, ale tą wewnętrzną, ale jeszcze muszę ogarnąć tutaj.
To i chyba zanim ta blacha przyjdzie, to po prostu tutaj dorobię kątownik, który to wszystko mi chwyci i będę miał możliwość zakonserwowania tego. To tyle z aktualizacji. Taka mała aktualizacja. To, co tutaj wspawywałem z kątownika, łączenie podłogi ze ścianą boczną. Wczoraj jeszcze na wieczór już było ciemnawo, więc nawet tego nie nagrywałem. Zaerstopowałem dzisiaj z rana. Przyszedł epoksyd, więc będzie sechu. Jak dobrze pójdzie, to wieczorem jeszcze masa uszczelniająca. I z tej strony też już jest spawy pozalewane epoksydem. Wczoraj na wieczór restopem. Także wypełnione po brzegi. I przyjdzie na to blacha, która tutaj będzie łączyć się razem z błotnikiem. Ale to dopiero jutro. Dzisiaj tylko wieczorem jakiś masa uszczelniająca wiedzie. A tak to jakiś relaks. Co by nie zwariować. Odsłona kolejna. Kolejny dzień zmagań. A to na razie tylko 1/10 gdzieś tego auta. Ale no tak to się odbywa, jak robisz to pod blokiem, musisz za każdym razem wszystko chować, zdejmować koło, zakładać koło. To ten czas też tak inaczej płynie. Blacha. Blacha, ona jeszcze nie jest przespawana, jest złapana cęgą i jest już przymierzona w miejscu, gdzie będzie spawana, podoginana kombinerkami. No i tak, tutaj od góry przyspawam ją, chwycę, później od środka do tych wąsów i trzeba będzie ją wyprofilować pod błotnik już. Pod błotnik. Myślę, że tu jest za dużo, chyba że ją się nagnie, no to zobaczymy i obciąć najwyżej. Więc zaczynam spawać. Ten wewnętrzny próg, tak to nazwijmy, po wspawaniu wygląda tak. Tutaj myślę, że jeszcze coś będę dorabiał, ale to już jak będę miał błotnik, który będzie przycięty na wymiar, to wtedy tutaj zrobię jeszcze jakieś zaślepienie, żeby tutaj się nic nie dostawało.
Trzyma się to. Ta blacha jest dość gruba, nie doszła mi idealnie. Nie chcę tego tak na siłę tutaj naciągać, bo po co ma być takie naprężenie. Spawałem tu, z tej drugiej strony. To się trzyma, usztywnia. Tu przyjdzie wypełnienie. No i tak zostanie. Wolę to tutaj zasłonić, uszczelnić, żeby się spod kół nic nie dostawało. Ale już nie będę tutaj tego naginał, nagrzewał. Może jeszcze troszkę w to powalę młotkiem, ale to jest tak gruba blacha, że mam za słaby młotek do tego i to tak za bardzo nie idzie. Ale teraz po prostu zrobię tak, że wytnę to tu i zajmę się tą stroną. Zawsze w autobusach sprytne wydawały mi się te luki bagażowe, które tak są otwierane od dołu. Ja też takie coś mam w Ducato. Możesz sobie otworzyć i tutaj schować smakołyki. Tak wygląda to, co ktoś tutaj wyrzeźbił, zrobił, ukrył. Wewnętrzny próg. No to jest wszystko zżarte. To jest wszystko zżarte. Widząc stan tego tutaj i myśląc o tym, że tak będzie na całym samochodzie, myślę, że czas prac przy tym aucie wydłuży się jakieś 3 lata. Muszę to powypieprzać, powywalać, powykrawać i tyle. Właściwie to nie wiem, na czym skończyłem to ostatnie nadawanie. Dzisiaj wleciało to chyba tak, o tym opowiadałem. Wleciało to, wstępnie przycięte tutaj pod błotnik. <clears throat> Tutaj odbudowałem ten element. Jest ciemno, no kurde. Tu jest taka wspornik poprzeczny. Musiałem go odbudować tu przy końcu. Wszystko tutaj jest zaerstopowane już. Dałem sobie profil tutaj już pod błotnik, żeby wiedzieć, jak to będzie szło. Rozwierciłem. O, tutaj to już mi odpadło. I co? I jeszcze rozwierciłem Tutaj te zgrzewy, żeby już później błotnik nowy tutaj przyszedł na miejsce starego, gdzie były zgrzewy. Mniej więcej na tej wysokości wydaje mi się będzie cięcie. Aha, i jeszcze się pobawiłem. Jeszcze się pobawiłem i już wyciąłem sobie, a to nie widać, wewnętrzną część nadkola po długości, tak żeby jutro już odbudowywać wewnętrzną część nadkola, o ile pogoda pozwoli. Dzisiaj była pogoda łaskawa, miało padać, nie padało, chociaż były momenty grozy, takie nadchodzącej burzy, ale poszło bokiem. Więc jutro myślę, że albo odetnę cały błotnik, albo na razie tylko wytnę tutaj kawałek, z którego miejsca będę mógł dorabiać wewnętrzne nadkole. Tyle. Z 11 godzin mi tak zeszło dzisiaj. Zabawy tutaj.